Oznak, które wskazują, ile czasu ci zostało po 70. Naukowo potwierdzone wstęp. Ile czasu zostało zapisane w twoim ciele? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, ile czasu naprawdę zostało zapisane w twoim ciele, a nie w metryce urodzenia? Współczesna nauka odkryła, że wiek zapisany w dokumentach może być mylący. I to bardzo. Badania opublikowane w takich czasopismach jak Nature i Science Direct pokazują, że dwie osoby w wieku 70 lat mogą mieć zupełnie inny stan biologiczny. Jedna z ciałem jak u 65-latka, pełna energii, a druga jak u 85-latka, zmagająca się z bólem i codziennym zmęczeniem. I tu nadchodzi szok. Te oznaki przyspieszonego starzenia są całkowicie widoczne, ale prawie nikt ich nie zauważa. Czy kiedykolwiek czułeś się bardziej zmęczony niż powinieneś? A może zauważyłeś, że coś prostego jak wejście po schodach wymaga ogromnego wysiłku? Właśnie tak. Ciało wysyła subtelne sygnały, 7 znaków, które dokładnie wskazują, ile zdrowego życia może ci jeszcze zostać po 70. I co najlepsze, nauka już udowodniła, że można się odmłodzić biologicznie, nie z wyglądu, ale od wewnątrz, na poziomie komórek, mięśni i organów. Zanim przejdziemy dalej, zrób to. Polub ten film i zasubskrybuj kanał, bo tutaj mówimy o prawdziwej długowieczności, bez cudownych obietnic, ale z nauką i praktyką, tak jak działa u tych, którzy już przekroczyli 60. rok życia. Jeśli chcesz, napisz w komentarzu: chcę odkryć mój prawdziwy wiek. Będę wiedział, że zależy Ci na poznaniu swojego ciała i dłuższym, niezależnym życiu z jakością. W ciągu kilku następnych minut poznasz 7 znaków, które pokazują, ile naprawdę Ci zostało po 70 i jak zmienić ten scenariusz na swoją korzyść. Pierwszy z nich jest najbardziej zaskakujący. Może pokazać, że masz 75 lat na papierze, ale twoje ciało może mieć 68 albo 82. 1. Wiek biologiczny vs wiek chronologiczny. Znasz kogoś, kto ma 75 lat, ale wygląda na 60? Chodzi żwawo, ma dobrą pamięć, gotuje, podróżuje i narzeka, kiedy ktoś chce pomóc? A znasz też kogoś w tym samym wieku, kto ledwo wchodzi po schodach? To nie kwestia szczęścia, to biologia. Nauka nazywa to różnicą między wiekiem chronologicznym a biologicznym. Chronologiczny to liczba lat od urodzenia. Biologiczny to faktyczny stan zużycia i obciążenia twojego ciała. Badania opublikowane w Nature i czasopismach fizjologicznych pokazują, że ciało starzeje się w różnym tempie u różnych osób. Dwie osoby w wieku 70 lat mogą mieć organy o całkowicie różnych poziomach starzenia komórkowego. Podczas gdy jedna osoba ma komórki funkcjonujące jak u 65-latka, druga może mieć organizm działający jak u 80-latka. Dlaczego to takie ważne? Bo osoby starzejące się biologicznie szybciej są bardziej narażone na choroby przewlekłe, upadki, osłabienie i przedwczesną śmierć. Innymi słowy, Jeśli twój wiek biologiczny jest o 5 do 10 lat wyższy niż chronologiczny, twoje ciało zużywa się szybciej niż powinno. Ale uwaga, można to zmierzyć, a nawet częściowo odwrócić ten proces. Naukowcy robią to za pomocą paneli biomarkerów, badań krwi oceniających poziom glukozy, cholesterolu, białek zapalnych i funkcji nerek oraz tak zwane zegarów epigenetycznych, które mierzą chemiczne zmiany w DNA, znane jako metylacja. Ale uwaga, u osób po 60 wyniki nie zawsze są jednoznaczne. Niektóre wskaźniki mogą być zaburzone przez leki, przewlekłe stany zapalne lub nawet łagodne odwodnienie. Najlepiej skonsultować wyniki z lekarzem specjalizującym się w zdrowym starzeniu, geriatrą lub specjalistą do spraw długowieczności. Jak zmniejszyć różnicę między wiekiem chronologicznym a biologicznym? Regularna aktywność fizyczna, zwłaszcza ćwiczenia oporowe, zbilansowana dieta z umiarkowaną ilością białka i wysoką wartością odżywczą, kontrola stanu zapalnego i stresu, odpowiedni sen i ograniczenie przetworzonej żywności. Te proste kroki mogą obniżyć wiek biologiczny nawet o 3 lata w ciągu zaledwie 6 miesięcy. Druga. Sprawność fizyczna i samodzielność. Czy zauważyłeś, że niektórzy ludzie w tym samym wieku żyją jakby w innych światach? Jedni uprawiają ogród, robią zakupy, chodzą do piekarni, drudzy boją się wstać z krzesła, by się nie przewrócić. To różnica w tak zwanej funkcji fizycznej. Uniwersytet Duke wykazał, że zdolność fizyczna jest jednym z najsilniejszych wskaźników długowieczności, często silniejszym niż jakiekolwiek badania. Funkcja fizyczna to m.in. wstawanie z krzesła bez pomocy rąk, wchodzenie po schodach, noszenie zakupów, przejście 400 metrów bez odpoczynku. Ignorowanie pogorszenia sprawności jest niebezpieczne. Kiedy ktoś mówi, po prostu jestem wolniejszy, to ciało woła o pomoc. Ten powolny spadek siły i równowagi oznacza kruchość i ryzyko śmierci. Badania pokazują, że osoby chodzące wolno lub tracące siłę nóg mają nawet o 40% wyższe ryzyko przedwczesnej śmierci, ale tę sprawność można częściowo odzyskać, nawet po 80. Proste testy diagnostyczne. 5 razy wstań i usiądź bez użycia rąk. Przejdź 6 minut bez przerwy. Utrzymaj równowagę na jednej nodze przez 10 sekund. Te testy nie mają straszyć, mają zapobiegać. Każde 10% poprawy siły i mobilności zmniejsza ryzyko śmierci o 20%. Sekret: ćwiczenia z lekkim oporem, taśmy, butelki z wodą, krótkie spacery po posiłkach, codzienne wchodzenie po schodach, prace domowe też się liczą jako ruch i samodzielność. Ciało, które się zatrzymuje, starzeje się. Ciało, które się rusza, odmładza się.
A kiedy masz silne nogi, masz wolność. Trzecie. Przewlekły stan zapalny, cicha zapalność. Niektórzy ludzie ciągle czują się zmęczeni, mają lekkie bóle i mały apetyt, nie wiedząc dlaczego. Może to być ciało płonące od środka, po cichu. Medycyna nazywa to inflammaging, starzenie się przez zapalenie. Ta cicha zapalność stoi za niemal wszystkimi chorobami skracającymi życie, serca, nowotworami i neurodegeneracjami. Badania z Science Direct pokazują, że podwyższony poziom stanu zapalnego zwiększa ryzyko chorób i śmiertelności. Objawia się subtelnie. Zmęczenie, lekkie bóle, sztywność poranna, zapominanie. W badaniach pojawia się jako wysokie CRP, wzrost liczby leukocytów, dyskretne wskaźniki zapalne. Ale można ugasić ten ogień. Dieta przeciwzapalna, bogata w omega-3, polifenole, błonnik i naturalne produkty. Ograniczenie ultraprzetworzonej żywności. Margaryna, wędliny, słodzone napoje to zapalne pułapki. Dobry sen. Już tydzień złego snu podnosi stan zapalny o 30%. Kontrola masy ciała. Tłuszcz brzuszny to magazyn zapalenia. Ruch. Regularny ruch oczyszcza krew i zmniejsza stan zapalny. Zapanowanie nad zapaleniem to nie tylko dłuższe życie. To życie z lekkością, energią i jasnością umysłu. 4. Funkcja nerek. Filtry czasu. Nerki to ciche filtry, które utrzymują ciało w czystości i równowadze. Z czasem jednak ich wydajność spada, a kiedy do tego dojdzie, starzenie przyspiesza. Badania z PubMed Central pokazują, że niska filtracja kłębuszkowa EGFR wiąże się z wyższą śmiertelnością u osób starszych. Objawy są mało widoczne. Zmęczenie, lekkie obrzęki, sucha skóra, pienista uryna. Czynniki pogarszające stan nerek, nadużywanie leków przeciwzapalnych, odwodnienie, nadciśnienie, badania kontrolne, minimum raz w roku, kreatynina i EGFR albuminuria, białko w moczu. Te wskaźniki mówią, jak długo ciało będzie się jeszcze regenerować, jak dbać o nerki, pić wodę regularnie, nie przyjmować leków nefrotoksycznych bez nadzoru, kontrolować ciśnienie i poziom cukru, ograniczyć sól i przetworzoną żywność. Zdrowe nerki to młode ciało. Dbanie o nie to utrzymywanie wewnętrznego zegara w ruchu. 5. Profil odżywienia i masa mięśniowa. Kto chroni mięśnie, chroni życie. Mięsień to najbardziej aktywny narząd ciała. Reguluje cukier, chroni kości, zapewnia równowagę. Bez niego pojawia się kruchość. Utrata mięśni, sarkopenia to nie wyrok. To kwestia wyboru. Można ją odwrócić dzięki odpowiedniemu żywieniu i treningowi. Badania pokazują, że siła uścisku dłoni to wskaźnik długowieczności. Objawy sarkopenii. Trudności z otwieraniem słoików, noszeniem zakupów, wchodzeniem po schodach, szybkie męczenie się. Odbudowa zaczyna się od diety.
Rozdziel białko równomiernie na wszystkie posiłki. Wybieraj białka o wysokiej wartości biologicznej. Jaja, ryby, drób, rośliny strączkowe. Spożywaj leucynę i witaminę D, kluczowe dla siły i równowagi. Mięsień potrzebuje też wyzwania. Lekkie ćwiczenia, taśmy oporowe, schody, systematyczność, nawet po 80. roku życia ciało reaguje. Unikaj długich okresów bez jedzenia. Mięśnie potrzebują energii, by się utrzymać. Każdy gram masy mięśniowej to rezerwa życia. 6. Zdrowie układu sercowo-naczyniowego i metabolicznego. Serce to silnik organizmu i starzeje się, zanim przestanie działać. Uniwersytet Duke wykazał, że ciśnienie, cholesterol, glukoza i trójglicerydy to bezpośrednie wskaźniki przeżycia, ale ponieważ nie bolą, wielu je ignoruje. Z czasem serce i naczynia twardnieją, a krążenie pogarsza się. Duszność, zmęczenie i lekkie zawroty głowy to sygnały ostrzegawcze. Jak zadbać o silnik życia? Codzienny ruch, krótkie spacery i lekkie ćwiczenia zmniejszają śmiertelność nawet o 40%. Inteligentne jedzenie, świeże produkty, oliwa z oliwek, warzywa, błonnik utrzymują elastyczność naczyń, dobry sen i głębokie oddychanie. Serce potrzebuje odpoczynku i tlenu. Monitorowanie wyników, ciśnienie, cukier, cholesterol to kompas długowieczności. Zdrowe serce to młode ciało i jasny umysł. 7. Rezyliencja i regeneracja. Niewidzialna rezerwa. Niektórzy seniorzy szybko wracają do formy po przeziębieniu. Inni dochodzą do siebie tygodniami. Różnica? Rezyliacja. Rezyliacja fizjologiczna to zdolność ciała do regeneracji i powrotu do równowagi po stresie. Im jest mniejsza, tym ciało staje się bardziej kruche. Mierzy się ją m.in. przez zmienność rytmu serca, odpowiedź zapalną, zdolność adaptacji metabolicznej. Ale można ją trenować. Krótkie, szybkie spacery, ekspozycja na lekki chłód, lekki post przerywany, 12H, regenerujący sen. Te bodźce uczą ciało reagować i się odbudowywać. I jest jeszcze potężniejszy czynnik. Nadzieja. Optymistyczni seniorzy żyją średnio 7 lat dłużej. Rezyliacja to nie tylko fizyczność, to także emocje. Ciało podąża za umysłem, a duch, który chce żyć, motywuje komórki do walki. Podsumowanie. Czas może być Twoim sprzymierzeńcem. Te 7 oznak to mapa długowieczności. Pokazują, co czas już zabiera i co można odzyskać. Wiek biologiczny, prawdziwy wewnętrzny zegar, sprawność fizyczna, ciało w ruchu to ciało żywe. Zapalenie, ogień, który trzeba ugasić nerki, filtry witalności mięśnie, biologiczne ubezpieczenie na życie serce, dyrygent ciała, rezyliacja, Moc powrotu do równowagi. Nigdy nie jest za późno, by cofnąć przyspieszone starzenie. Ciało jest mądrzejsze niż czas. Potrzebuje tylko właściwego bodźca. Każdy spacer, każdy zbilansowany posiłek, każda dobrze przespana noc to inwestycja w życie. Starzenie się to przywilej, życie dobrze to wybór. Polub ten film, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu: chcę żyć z siłą i jasnością umysłu. A w kolejnym filmie opowiemy o 5 produktach, które najbardziej przyspieszają starzenie po 60 i czym je zastąpić. Bo zrozumienie ciała to pierwszy krok, by oszukać czas.